Ja jestem żeglarką i już nieraz o tym Ci mówiłam, że kiedy sterujesz i zmienisz kurs o jeden stopień, to na sto procent dotrzesz w inne miejsce niż początkowo planowałaś. Teraz zobacz, jak to wygląda w samochodzie, bo może nie jesteś sternikiem. Kiedy trzymasz kierownicę pewnie i przesuniesz ją o jeden stopień na kompasie w lewo, to prawdopodobnie pierdykniesz w krawężnik. Krótko mówiąc, wiesz doskonale, że każda, nawet najmniejsza zmiana może spowodować ogromne zmiany w przyszłości. Dlatego w moich metodach nie pracujemy od razu nad jakimiś potwornymi zmianami. Bierzemy na przykład jedno przekonanie, typu pieniądze trzeba zarabiać ciężko. I przyglądamy mu się, temu jednemu, jedynemu zdaniu, czasami przez całą sesję. Bo odczarowanie takiego drobiazgu może sprawić, że albo trzaśniesz w krawężnik, albo kiedy dobrze i pewnie będziesz trzymać kierownicę swojego życia, pojedziesz prosto jak strzała. Tam, gdzie nawet nie sądziłaś, że możesz się dostać. Spróbujesz?